Ty jesteś właśnie tu, pomagasz i wspierasz codziennie. Czuję zapach Twych rąk. A gdy polubiłaś mnie, ja skoczyłem z radości, mimo że jesteśmy podzieleni. Chcę, byś zawsze był, mimo przeciwności lubił, kochał mnie bezwarunkowo. Owiał mnie miłością, żeby moje oczy były skierowane ku Tobie. Chcę, byś kochał mnie bezwarunkowo. Bezwarunkowo. Jak wielki, duży Bóg, niosący cenny miłości dar. Pragnę, byś cały czas był przy mnie. Do szczęścia potrzebuję Ciebie. Dla świata zbawieniem jesteś ten zawsze oddany, dobrocią owiany. Chcę, byś zawsze był, mimo przeciwności lubił, kochał mnie bezwarunkowo. Objął mnie miłością, żeby moje oczy były skierowane ku Tobie. Chcę, byś kochał mnie bezwarunkowo. Zrób przy mnie taniec płomieni, wykonaj ruch pełen iskierni, żeby Twoja obecność otoczyła mnie. Zatem, czy będziesz tutaj właśnie, gdy potrzebuję Cię? Czy będziesz mnie kochał? Bezwarunkowo? Bezwarunkowo. Kochał mnie bezwarunkowo. Objął mnie miłością, bym patrzył w Twój cenny wzrok. Żebyś kochał mnie bezwarunkowo. Kochał mnie bezwarunkowo. Bezwarunkowo.